Wróżki. Była sobie wdowa, która miała dwie córki. Młodsza była dobra, a starsza zła. Pewnego razu dobra córka pomogła ubogiej kobiecie, a była to przebrana wróżka. Pozwoliła jej napić się wody ze swojego dzbanka. Wróżka hojnie wynagrodziła dziewczynę. Przy każdym słowie, które wypowiadała dobra córka, z jej ust wypadały róże i diamenty. Kiedy wdowa to zobaczyła, posłała i drugą córkę do strumienia. Tym razem wróżka przyszła jako piękna dama, a starsza córka, czekając na staruszkę, odmówiła wróżce pomocy. Złą córkę spotkała kara. Wróżka sprawiła, że za każdym razem, kiedy dziewczyna mówiła, z jej ust wydostawały się węże i ropuchy. Dobra córka spotkała pięknego księcia. Młodzi zakochali się w sobie i żyli długo i szczęśliwie.